Czy Gorzów powinien być Wielkopolski, czy jednak bez tego przymiotnika?
Wielkopolski.
A dlaczego powinien zostać przy starej nazwie?
Bo byłyby problemy z wymianami dowodów i wszystkich innych dokumentów.
A jakie jeszcze? A gdyby jednak Gorzów był tylko Gorzowem, jakby pani się w takim mieście czuła?
Tylko Gorzowem. Tak samo jak do tej pory.
Czy jest pan za tym, żeby Gorzów był z przydomkiem Wielkopolski, czy jednak bez?
Bez, Gorzów, sam Gorzów.
A dlaczego sam Gorzów?
Prościej generalnie.
Powinniśmy zostać przy dotychczasowej nazwie Gorzów Wielkopolski, czy jednak zlikwidować człon?
To znaczy, żeby to Wielkopolski, to bardziej to pasuje do poznańskiego, ale Gorzów Wielkopolski to raczej nie pasuje. Sam Gorzów to by pasował, ale Wielkopolski to raczej chyba nie.
Mhm. Czyli jak powinno być sam Gorzów?
No raczej sam Gorzów, tylko że w ten czas byłyby trzy Gorzowy, bo Gorzów, przypuśćmy tak teraz, Gorzów Wielkopolski, byłby sam Gorzów, Gorzów by był i Gorzów Śląski jest też.
I jak w takim zwykłym Gorzowie by się mieszkało?
No po prostu, żeby czasami nie było żadnych pomyłek, bo jest sam Gorzów też, no mieszkałoby się w każdym razie, no moim zdaniem, no mieszkałoby się dobrze. No w każdym razie tylko to, że nie wymieniałoby się tej nazwy Gorzów Wielkopolski.